Przepraszam Cię bardzo, ale coś się wydarzyło, <laughs> nie wiem co, że nagle mnie wywaliło z live'a, więc jestem ponownie i ponownie zapraszam Cię do obejrzenia mojej audycji serii Trzy Słowa. I dziś zajmiemy się dzieciństwem i od razu Cię zapytam, czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne rzeczy Cię ruszają, inne zupełnie nie? Albo na przykład, dlaczego boisz się zmian? A może w ogóle się ich nie boisz, bo być może po prostu bez końca ich szukasz. I wszystko to zaczyna się właśnie od naszego dzieciństwa. To jest właśnie temat, którym dzisiaj się zajmiemy w trzech słowach. I jeszcze raz Cię witam ponownie, mam nadzieję, że już nas nie wyrzuci. Jeszcze tylko pozwól, że sprawdzę, czy jesteśmy na żywo. Ja nie wiem, co się naprawdę zadziało, <laughs> że przerwało mi ten live. Aha, jesteśmy, jesteśmy, więc tamten live później usunę, a teraz witam Cię serdecznie, nazywam się Dorota Kula, jestem kobietą w wieku eleganckim i pomagam innym ludziom, tym, którzy oczywiście tego chcą, po prostu zmieniać z każdym dniem swoje życie na lepsze. No i jeżeli masz ochotę, możesz jak najbardziej komentować, zadawać pytania, dzielić się swoim doświadczeniem. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz w tym live'ie czy podczas tego live'a jakiś swój ślad. Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielisz się swoim, swoją opinią albo zostawisz chociaż emotikona. Więc w dzisiejszym odcinku Trzy Słowa powiemy sobie o najważniejszym etapie naszego życia i dlaczego ja uważam, że dzieciństwo jest najważniejszym etapem w naszym życiu. No bo to, kim jesteśmy dziś, zaczęło, zaczęło się właśnie wtedy, kiedy byliśmy dziećmi. I w każdym z nas wciąż mieszka to dziecko, które chce być wysłuchane. I jeśli damy mu przestrzeń, to właśnie ono nas zaprowadzi do prawdziwego szczęścia, ale może zacznę od początku, <laughs> a mianowicie od pierwszego słowa, bo jak wiesz, jest to seria mm, zatytułowana Trzy Słowa, a więc w trzech słowach opowiemy właśnie o tym. Pierwsze słowo, które ja uważam za ważne, to korzenie. Korzenie y, to jest pierwsze słowo, które przychodzi mi do głowy, kiedy myślę o dzieciństwie, a napisz mi w komentarzu, jakie Tobie przychodzi pierwsze słowo do, do głowy, a być może też chcesz się podzielić ze mną, co dla Ciebie oznaczają słowo korzenie w kontekście dzieciństwa. Bo dla mnie korzenie to po prostu rodzina, to miejsce, z którego się wywodzę, ludzie, którzy mnie otaczają i nie tylko ci, którzy żyją, ale również ci, którzy, których już nie ma, czyli moi przodkowie. Moi przodkowie, nieważne czy ich znam, czy ich nie znam, ale oni zapoczątkowali moje życie też między innymi, bo gdyby ich nie było, to nie byłoby również i mnie. A więc dla mnie korzenie to jest bardzo szeroko rozumiany kontekst, taki bym powiedziała socjologiczno, no, socjologiczny właściwie w pełnym tego słowa rozumienia, rozumienia, dlatego że to są ludzie głównie, dla mnie przynajmniej, którzy mieli bardzo duży wpływ na nasze życie, żyli przed nami i my się z nich wywodzimy. I to jest dla nas dla, bardzo istotne. Dlaczego? Dlatego, że to oni nauczyli nas, co to znaczy być kochanym, a może właśnie nas tego nie nauczyli, co też ma ogromny wpływ na nasze życie. Ale być może pokazali nam, co to znaczy miłość, co to znaczy kogoś kochać. I to jest bardzo ważne, czyli to, co wynosimy jakby od przodków, czy to są rodzice, czy dziadkowie, czy pradziadkowie. Wszystko to ma na nas wpływ, na, nasz, na nasze dzisiejsze życie. To właśnie to ukształtowało na przykład nasze poczucie wartości, bo są pewne rzeczy, które są nam po prostu przekazywane z pokolenia na pokolenie. I często może być tak, że sobie zadajemy pytanie, ponieważ rodzina stwarza to ludzie, którzy nas wychowują albo którzy żyją w bliskim kontakcie z nami, to oni nam dają takie sygnały, dają nam też taki feedback, od nich czerpiemy, tak? I możemy na przykład też mieć takie poczucie własnej wartości albo go zupełnie nie mieć, bo to, co nas spotyka w tej rodzinie, w której się wychowujemy jako dzieci, to ma ogromny przecież na nas wpływ i mogą, ta rodzina może nas zbudować, może stworzyć czy, czy wytworzyć w nas takie wysokie poczucie własnej wartości, albo zupełnie odwrotnie, w ogóle nie dać nam poczucia wartości, nie dać nam poczucia bezpieczeństwa. To wszystko ma po prostu na nas wpływ. I przez to też decyduje o tym, jacy jesteśmy jako dorośli ludzie, czyli przekazuje nam rodzina, nasi przodkowie przekazują nam pewne schematy, które w, nawet pewne programy wczytują nam, które działają przez całe nasze życie.
Dzięki temu wybieramy partnerów, zawody, mamy jakieś cele i często dzieje się to nieświadomie, zgodnie z tym, czego nauczyliśmy się właśnie mając te pięć, siedem czy dziesięć lat jako dzieci. I to później po prostu realizujemy w życiu dorosłym. Dlatego nie da się przeskoczyć dzieciństwa, można je tylko uznać, bo często jest tak, że wychodzimy poranieni z tego dzieciństwa, ale możemy na przykład uznać to dzieciństwo, że tak było, przytulić je i oczywiście na nowo zbudować świadome życie. Ale o tym troszkę później powiem. Natomiast drugie słowo, które mi się kojarzy z tym najważniejszym etapem naszego życia, to jest dziecko. Dziecko. I teraz, co ja rozumiem w kontekście dziecko? Myślę, że każdy z nas był dzieckiem, niezależnie od tego, ile ma lat. Może niektórzy są jeszcze <laughs> dziećmi, ale chodzi mi też o to, o taki kontekst, że mimo, że jesteśmy dorośli, to ciągle to dziecko żyje w nas, w każdym z nas. Może gdzieś, gdzieś ukryte, zepchnięte, gdzieś w czeluści, w czeluści naszej podświadomości, może jest zranione, a może nie, może jest radosne. Na pewno je, żyje cały czas w nas i to ono się odzywa wtedy, gdy na przykład czegoś się boimy, mamy przed czymś, mamy jakieś lęki, albo na przykład wtedy, kiedy się wzruszamy, tak? A może wtedy, kiedy mamy ochotę zrobić coś szalonego, czy coś fajnego, na przykład tańczyć w deszczu, albo śmiać się zupełnie bez powodu. To właśnie to dziecko, które w nas jest uśpione, to ono nas do tego popycha. I to dziecko, które jest w tobie, potrzebuje twojej uwagi, twojej czułości, a czasem y, łagodności. I mm, często jest tak, że to dziecko, które jest w nas, ono się mm, upomina o uwagę i upomina się o to, żeby się nim zaopiekować, żeby dać mu uwagę i opiekę, żeby po prostu siebie tak, to dziecko w sobie tak trochę przytulić, bo czasem ono może nie mieć siły, może nie mieć odwagi i wtedy potrzebuje właśnie tej naszej łagodności, tego przytulenia. Bo dzieciństwo to też moment, kiedy najbardziej potrzebowaliśmy tego, tej uwagi i jeszcze potrzebowaliśmy też bezpieczeństwa. I dziś jako dorośli możemy to bezpieczeństwo dać sobie sami, bo Czasami tak bywa, że niektórzy w dzieciństwie nie dostają tego poczucia bezpieczeństwa, ale dzisiaj, jak uznamy to swoje dzieciństwo, możemy stworzyć na bazie tego, że uznamy to i zaakceptujemy nowe życie i sami możemy sobie dać to bezpieczeństwo. Możemy też nauczyć się mówić do siebie nie w kontekście musisz być lepszy, czy musisz być lepsza, bo ty to źle robisz, bo ty y, powinnaś być, nie wiem, taka czy taka, tylko powiedzieć do samego siebie, jestem z tobą, jestem tu. Już tak daleko, jak pójdziemy w te tematy, to można powiedzieć sobie, kocham cię, ale na pewno warto powiedzieć, widzę cię, jestem z tobą, jesteś dla mnie ważna. Ja wiem, że to jest dla niektórych taka abstrakcja mówić samemu do siebie, ale my nie musimy tego mówić na głos. My nie musimy narażać się na śmieszność i publicznie głośno to wyrażać, ale mówić sobie nawet tam w sercu, w duchu, patrząc na siebie, na to, co robimy, nie jako krytyk, tylko właśnie jako opiekun. Mówić sobie tak właśnie jakby pieszczotliwie nawet, że ja cię rozumiem, że jestem z tobą, jesteś bezpieczna, bezpieczny. To są bardzo ważne słowa, tak, tak jakbyśmy po prostu mówili do tego naszego wewnętrznego dziecka. O to tutaj chodzi właśnie. No i trzecie słowo, które mi się kojarzy właśnie z tym najważniejszym naszym etapem życiowym, to ślady. Ślady. I ślady rozumiane dwojako znowu. Czyli ślady w kontekście, że dzieciństwo zostawiło w nas ślady. Czyli y, czasami były to blizny po jakimś braku albo po jakimś zranieniu, po tym, czego nie dostaliśmy albo co nas przykrego spotkało. I to są te blizny, które, y, no, to, które zostawiają ślady po prostu. Czyli to są te ślady, które zostają w naszym sercu. Mogą być one też piękne, wcale nie muszą być przykre, bo to może być też śmiech, spontaniczność, taka ciekawość świata, to mogą być jakieś fajne, przyjemne doświadczenia i to też zostawia w nas ślady, czyli ślady rozumiane jako y, ślady, coś, co w nas zostaje, tak? Coś, co doświadczyliśmy emocjonalnie i to w nas zostaje. Y, I właśnie tam jest takie coś y, najcenniejszego, bo to jest właśnie ym, ten przekaz właściwie, od naszego wewnętrznego dziecka, które wie, co tak naprawdę cię uszczęśliwia, a co cię martwi, co cię smuci, czego się boisz. I to właśnie to wewnętrzne dziecko mówi ci poprzez twoją własną intuicję, to ono cię ciągnie do rzeczy, które na, naprawdę są dla ciebie ważne, albo ciągnie cię do takich rzeczy, które, którymi się możesz karmić, na przykład do marzeń, do pasji, do prawdy o sobie, do takiej y, też pozytywnej myśleniu o sobie. Do tego cię może to dziecko ciągnąć, to wewnętrzne twoje dziecko. Y, I nie chodzi tu tylko o to, by uzdrowić swoje dzieciństwo, bo to nie o to chodzi, tylko chodzi o to, żeby posłuchać tego wewnętrznego dziecka, które żyje w tobie, bo to ono zostawia ci ślady. Zostawia ci ślady, czyli pcha cię, tak troszeczkę właśnie też kierując cię w stronę intuicji, pcha cię w kierunku, w którym masz podążać. A często jest tak, że my sobie mówimy, a dobra, tam takie głupoty przychodzą mi do głowy, przecież ja rozumowo wiem, co mam robić. No ale często tak jest, że na przykład wybrałaś zawód, czy wybrałeś zawód, który kompletnie z tobą nie gra. Wykonujesz coś mechanicznie, bo tak trzeba, bo tego się nauczyłeś, ale to w ogóle nie jest z tobą spójne. No a twoje wewnętrzne dziecko zostawia ci ślad, mówi ci, tak cię dotyka lekko i mówi ci, to nie to, tego nie lubisz, zostaw to, porzuć to. Tylko oczywiście nie mówi tego tak wprost, my to po prostu czujemy intuicyjnie, że powinniśmy robić coś innego, w innym kierunku pójść, no ale, no ale co powie świat zewnętrzny? I dlatego to dziecko twoje wewnętrzne zostawia ci ślady, ono ci pokazuje, w którym momencie, gdzie masz, w którym, w którym kierunku masz podążać. I jeśli mu pozwolisz, to to wewnętrzne twoje dziecko zaprowadzi cię tam, gdzie ty naprawdę chcesz być. I wystarczy, że będziesz się kierować intuicją, intuicją i zaczniesz podążać po tych śladach, które ci zostawiło twoje wewnętrzne dziecko. A jak je poznasz, no będzie ci podpowiadać różne rzeczy. Będzie ci podsuwać marzenia, które w pierwszej chwili mogą się wydawać nawet nierealne albo głupie. Będzie ci podsuwać okazje, będzie ci przysyłać różnych ludzi albo stawiać cię w różnych dziwnych sytuacjach. I po co? Po to, żeby ci dać do myślenia, żeby pobudzić w tobie myślenie i Powie ci, zauważ mnie, zobacz, ja ci zostawiam ślady, idź po tych śladach. I to jest też ważne, żeby tego dziecka wewnętrznego posłuchać i po tych śladach właśnie pójść. No i podsumujmy teraz, ponieważ wczoraj był Dzień Dziecka, a więc tak myślę sobie, że warto pomyśleć o tym, że każdy z nas kiedyś był dzieckiem. Bo wiecie, nie każdy jest lub będzie rodzicem, bo to różnie z tym bywa, ale absolutnie każdy z nas był kiedyś dzieckiem. I ciągle to dziecko żyje w tobie, żyje w twoim sercu. I wystarczy, że zwrócisz uwagę na te trzy słowa, które ja mam dla ciebie dzisiaj, czyli korzenie, a więc rodzina, a więc y, przodkowie, od których pochodzimy, mądrość, którą możemy od nich czerpać, czy mm, doświadczenia, jakieś y, schematy, które y, nam pozostawili, według których żyjemy też. Y, ale powinniśmy też w tym wszystkich, w tym wszystkim zobaczyć swoje wewnętrzne dziecko, wysłuchać, przytulić, posłuchać, co ono do nas mówi, jakie nam zostawia ślady i iść po tych śladach, bo dzieciństwo to najważniejszy etap naszego życia. Zostawia te ślady w nas na zawsze. I pamiętaj o tym, co ci daje siłę. Gdzie kryją się twoje emocje? No właśnie w tobie, w tym twoim wewnętrznym dziecku. Odszukaj go w sobie. Odszukaj to dziecko wewnętrzne, które cię poprowadzi do szczęścia. I jeśli mu tylko pozwolisz na to, żeby cię poprowadziło, to ono ci zostawi ślady, po których możesz dojść i w, w określonym kierunku, bo one będą dla ciebie takim kierunkowskazem, który cię poprowadzi do tego, czego ty tak naprawdę pragniesz. No i to na dzisiaj byłby już koniec. Dziękuję Wam bardzo za Wasz udział. I jeśli czujecie, że ten live może komuś pomóc, to udostępnijcie i sprawmy, aby coraz więcej ludzi widziało albo chciało dostrzec w sobie, dostrzec to wewnętrzne swoje dziecko, uszanować je i zobaczyć, jakie ślady mu zostawiło i być może podążać za tymi śladami. Dziękuję Wam również za komentarze, które mi zostawicie pod live'em i mam nadzieję, że zobaczymy się za tydzień, bo za tydzień w poniedziałek, już Wam mówię którego, dziewiątego czerwca o godzinie dziewiętnastej zero trzy będziemy mówić w trzech słowach o marzeniach, <laughs> o marzeniach i o, mm, o pasjach, o marzeniach i po prostu o, ja tutaj sobie nawet zerknę, bo ja tutaj sobie przygotowałam, o inspiracji i o marzeniach, czyli o tym, co nas inspiruje i co nas może popychać w kierunku marzeń. O tym będziemy mówić za, za tydzień w trzech słowach, a dzisiaj życzę Wam przyjemnego wieczoru i do usłyszenia za tydzień.